Szczęść Boże, dzień dobry, witam serdecznie. Oglądacie telewizję Echo Miasta. Jesteśmy po to, by najświeższe informacje trafiały do Was bez najmniejszych opóźnień i bez najmniejszych procedur. A więc zaczynamy. Oj, będzie się działo. Ty, Zenek, za 2 minuty zaczynamy. Co to za jakaś patologia tutaj w ogóle jest? Zobacz, co tu się dzieje. Szybko trzeba to posprzątać, żeby telewidzowie tego nie widzieli. Jaka melina ze studia zrobiona. Jezu! Moja kariera legnie w gruzach. Zenek, Zenek, gdzie jest moja tożsamość? Gdzie jest moja tożsamość, co? A, tu jest moja tożsamość, tak? Dobra, okej. Okej, Zenek, kurde, sprzątaj to, stary, bo zaraz wchodzimy, za 1,5 minuty będziemy wchodzić. Chłopie, co ty się tu ogorczysz? Zobacz, co tu jest w ogóle zrobione, ty! Jalecek, gdzie jest mój scenariusz programu? W ogóle przygotowałeś coś w ogóle? Dobra? Czekaj, czekaj. Okej, zaraz. Spokojnie, spokojnie. Musisz tu posprzątać, stary, bo kurde, moja kariera wisi na włosku. Co to żeś tu w ogóle za jakąś patologię zrobił, chłopie? Ze mną żeś tu... Chłopie, ze mną żeś tu chlał. Idź, idź, idź. Nic, już nie mów. Stary, weź mi scenariusz, znajdź jakiś, ja idę, zaraz, zaraz wracam, ty mu tu posprzątaj, dobra? I więcej światła daj, i więcej światła, bo ciemno jest jak na melinie jakiejś, na patologii. No to zaczynamy. Wczoraj w naszym mieście odbyła się wielka manifestacja. Jak doniósł nam szwendający się nasz reporter, niezadowolenie mieszkańców nie było spowodowane wielkimi podwyżkami za czynsze, które są skutkiem przeszło 3-milionowego zadłużenia za wodę, które to stara, nowa rada nabiła miastu. Ale obawa przed tym, że miejscowość może stracić już niebawem prawa miejskie. Oto materiał z tej demonstracji. Oj, tu się wyprawia, tu się wyprawia. Pani burmistrz wyszła do protestujących i oświadczyła, że póki co miastu to nie grozi, bo żeby tak się stało, musi być liczba mieszkańców mniejsza niż 2000. Po tym oświadczeniu mieszkańcy w pokoju rozeszli się do coraz droższych lokali mieszkalnych. <clears throat> Teraz połączymy się z panią burmistrz z zapytaniem, skąd te trudności w ludziach i w gospodarce. Proszę bardzo, materiał.
Była tutaj w dyskusji mowa o trudnościach. Mówiło o tym kilku towarzyszy. My, towarzysze, te trudności znamy. Podkreślaliśmy w referacie Biura Politycznego, że mimo wielkich wysiłków gospodarka nasza wciąż nie jest w stanie zaspokoić wszystkich potrzeb.
Ale to nie to nie ten materiał. Co ty robisz, człowieku? Tak, to wprawdzie nie była pani burmistrz, ale pewnie powiedziałaby to samo. Tak, więc przejdźmy niezauważalnie do następnego punktu naszych wiadomości. <clears throat> Władze miasta są zbulwersowane informacją, że ojciec dyrektor zorganizował zbiórkę na rzecz naszego miasta, ale niestety pieniądze gdzieś wyparowały. Oto materiał z tej akcji.
Z Matki Bożej Strażniczki Wiary, Bedonia, Matki Królowej Polski, z Białej Podlaskiej, Świętego Antoniego, z Białej Rawskiej i Rawy Mazowieckiej, z Białegostoku, od Świętego Wojciecha, Zmartwychwstania Pańskiego, Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła, Świętego Rocha, z Łap, Biłgoraja, Jerzego i Magdaleny. Bo Jego litość nad nami stwierdzona. Tu kilka parafii. Z Marek, Mielca, Mieszkowic, Mikołajek, Mińska Mazowieckiego, Mławy, Działdowa, Mrągowa, Nasielska, Niepokalanowa, Nowego Miasta, Nowego Olsztyna, Opoczna, z Ostrołęki, Pabianic, Piły, Piotrkowa Trybunalskiego, Płocka, Polkowic, Głogowa, Pomiechowa i Poznania.
Tak. <clears throat> Tak. Widać, że odzew był bardzo duży i pewnie dużo udało się zebrać. Teraz łączymy się z panią radną Kamilą Pietraszak. Przepraszam, przepraszam panią Kamilę. Z panią Kamilą Pietraszek z zapytaniem, o jakich kwotach może być mowa. Proszę bardzo, materiał. Proszę bardzo, połączenie.
Na 100 tysięcy jest to w sumie do 250 tysięcy złotych.
Tak. A co można by było zrobić za te środki?
Parkingi, chodniki oraz barierki dla osób starszych po to, żeby mogły wchodzić do budynku.
Tak. No to dosyć, dosyć dużo można by było zrobić za to. A jeszcze jedno pytanie do pani radnej. Czy wie pani, jak nazywa się ojciec dyrektor?
I.
Tak. Dziękujemy pani za wyczerpującą odpowiedź. Teraz połączymy się z panem radnym Arturem Wroną z zapytaniem. Z jakim zapytaniem ja się mam do pana Artura Wrony radnego zapytać, co?
I.
Piszę tutaj, tak? Tak? No nie piszę, nie piszę. A tak, jest. Jest. Teraz połączymy się z panem radnym Arturem Wroną w tej samej kwestii. Co by udało się zmienić w naszym mieście za tę kwotę? Proszę bardzo, połączenie mamy, tak, jest, ok.
Fajną i jędrną pupę mam. Morał z tego taki jest, jak chcesz dużo odsłon mieć, zamiast gotować w sieci zupę, pokaż wszystkim swoją dupę. Bo im bardziej wygłupisz się, to tym bardziej kochają cię. Na YouTube'a zaglądam, by z kąpieli umieścić filmik tam. Niech ciekawi ocenią, jaką fajną i jędrną pupę mam. Na YouTube'a zaglądam, by z kąpieli umieścić filmik tam. Niech ciekawi ocenią, jaką fajną i jędrną pupę mam. Na YouTube'a zaglądam, by z kąpieli umieścić filmik tam. Niech ciekawi ocenią, jaką fajną i jędrną pupę mam. Na YouTube'a zaglądam, by z kąpieli umieścić filmik tam. Niech ciekawi ocenią, jaką fajną i jędrną pupę mam. Pupę mam.
Zenek, to nie ten materiał! To znowu nie ten materiał! Tak. Znowu mamy problemy techniczne. Tak, ta technika. Widać, że technika jednak potrafi być zawodna. A tak swoją drogą, to myślę, że to nie są urodziny u pana radnego, ani też wielka feta z okazji przyjęcia jakiejś ustawy. Więc ponawiamy próbę.
Połączenia z zapytaniem, co by udało się zmienić w naszym mieście za te pieniądze?
Wiele rzeczy mamy do zmiany w naszym mieście. Znaczy może nie tyle w mieście, co po prostu w tych atrakcjach turystycznych, jakimi jest park miniatur, są sztolnie.
Tak. A dlaczego zostały zamknięte wszystkie drogi boczne w naszym mieście? Teraz turyści nie mogą omijać miasta. Po co dla nich takie utrudnienie ktoś zrobił?
Żeby ci turyści przez centrum miasta mimo wszystko przechodzili i zostawiali swoje pieniądze.
Tak. A może jakiś zakład otworzyć, by ludzie mieli gdzie pracować? Tak jak dawniej?
No to na pewno już do tego nie wróci. To już, myślę, że to już nie te czasy. My musimy iść do przodu, nie żyjąc tym, co było kiedyś w przeszłości, a było dobrze.
Tak. Panie Arturze, radny Wrono, słyszałem, że pan też ma zrobić taką zbiórkę i przy tym każdemu wręczać balonik. W jakim celu?
Będą więcej kasy, znaczy pieniędzy zostawiać, no to automatycznie będzie lepiej się żyło kupcom w mieście.
No tak, to ma nawet sens. A co by pan jeszcze na koniec chciał dodać?
I dosyć tej wojny takiej chyba, myślę, Rady Miejskiej z burmistrzem. Myślę, że trzeba to wreszcie zmienić. Musimy postawić na współpracę nas wszystkich, nie tylko Rada i burmistrz, ale także mieszkańcy.
E, E, I, I, I.
Tak. Dziękuję, panie Arturze Wrono, radny. I tym miłym akcentem kończymy nasze wiadomości. Wszystko co dobre szybko się kończy. Oglądacie telewizję Echo Miasta. Zapraszam na następne wiadomości. Jeszcze nie koniec? Jeszcze dwa pytania zostały, ale ja tu nic nie mam w scenariuszu już. A do kogo te pytania są? Do pani Zofii Ujmy, radnej, tak? I do burmistrza byłego pana Góreckiego, zwanym potocznie Słońcem Karkonoszy. Ja tu nic nie mam napisane w scenariuszu. To dobrze, będę improwizował. Dobrze. <clears throat> Więc pytanie jest jedno do pani Zofii Ujmy, radnej. Z czym dobrym kojarzą jej się Kowary? A drugie pytanie będzie do byłego burmistrza zwanego potocznie Słońcem Karkonoszy. Czy zna MC Skowar? Tak. A więc przejdźmy do pani radnej Ujmy. Z czym pani radna kojarzą się Kowary? Proszę bardzo.
Pamiętam w takich wozach, jak jechali do pracy, jak wracali. Pamiętam, jak Rosjanie wywozili pod plandekami urobek i Zawsze na tych autach byli żołnierze z karabinami.
Coś tu się dzieje, tu się dzieje normalnie. Proszę o wybaczenie, drodzy moi, ale nie traćmy już czasu, nie traćmy już czasu. I pytanie drugie do byłego burmistrza, zwanego potocznie tyk tyk, Słońcem Karkonoszy. Czy zna MC Skowar?
Kim on jest tutaj dla nas, mieszkańców naszego miasta.
I.
Kim on jest tutaj dla nas, mieszkańców naszego miasta.
Aj, widzę, że pan burmistrz odpowiedział pytaniem na pytanie. Sprytnie, sprytnie, bardzo sprytnie. Typowo polityczne zagranie. Okej. Niestety. Kończymy nasze wiadomości. Zapraszam do następnych, które się odbędą nie wiem kiedy. To zależy od sytuacji, jaka się będzie działa w mieście. Więc do widzenia. Zenek, ja cię zabiję, co ty wyprawiasz? Ciągle nie te materiały, ciągłe pomyłki. Człowieku, moja kariera przez ciebie wisi na włosku. Wszyscy sponsorzy się wycofają. Co? Jeszcze nie zgasiłeś mikrofonów? Co za burdel, burdel, burdel! To koniec mój!
Na YouTube'a zaglądam, by z kąpieli umieścić filmik tam. Niech ciekawi ocenią, jaką fajną i jędrną pupę mam, pupę mam. Nie minęło 2 minuty, już mam odsłon 100 tysięcy. To eksperci i hejterzy internetu tego wie.